Hej, cześć widzowie, witam was w obiecanym odcinku z Friday Night Funkin' i dzisiaj wrócimy sobie do Mid Fight Masses, czyli do naszej zakonnicy. Jak widzicie, coś tutaj nie gra. Dokładnie, bo jest to nieco inna zakonnica, ale dzisiaj nie o niej. Porozmawiamy sobie jeszcze raz o jej synu. I tutaj generalnie nasz Seller, tak, tak go sobie nazywam. Wydaje mi się, że dużo osób mówi na niego Seller. Tak więc sprawdźmy jak bardzo zmienił się nasz Seller. Oczywiście Seller, ale możecie napisać w komentarzu Seller, przypnę wam serduszko. Tak po prostu. Zostawcie też łapkę w górę, jeżeli film wam się spodoba. No i napiszcie mi, który był lepszy, czy ten poprzedni Seller, czy ten, którego zaraz zobaczycie. Oczywiście zagramy na hardzie, może pobijemy rekord. I może zrobimy full combo. Spróbuję, ehm, no i to by było na tyle. A, jeżeli nie subujesz, to subuj. Dobra, lecimy z Selerem na hardzie, zobaczmy jak będzie wyglądał, jestem naprawdę bardzo ciekaw. E, generalnie dialogów nie będę tłumaczył, bo tłumaczyłem to już przy pierwszej wersji. Tak, tutaj Prima, Prilis, y, Dziw, y, no wiecie o co chodzi. Tak, jeżeli moja siła może trzymać to miejsce w jednym kawałku, no to zniszczy nas tutaj. E, to już znamy. Ach shit. Here we go again. Dokładnie. No i lecimy. Zobaczmy, jak on będzie wyglądał. I uwaga. Tak, tym języczkiem wygląda bardzo fajnie. Ale zobaczmy, jak wygląda jego środkowy palec. Jak pierwszy raz na niego grałem, to pamiętam, że tego nie zauważyłem. I pisaliście mi cały czas o tym, że pokazuje mi środkowy palec. Więc teraz na to zwracam uwagę. Czekajcie, czy. Tak, to środkowy. Dobra, czyli zachowana spójność. Jakby remaster miał inny palec, to ja bym tego nie zaliczył. No i po naszym perfekcie widzowie. Przypomniałem sobie, że tutaj trudne jest to, że on wysyła te przeciągane strzałki. No i proste to nie będzie. Ale wydaje mi się, że lepiej mi idzie niż wtedy. Czemu mi tam strzałka była cały czas? Widzieliście? Cały czas miałem zaznaczoną prawą strzałkę. Co to za bug był w ogóle? Ale on tych strzałek daje. O i ten moment jest najlepszy. Jeszcze raz sobie przypomnimy. tu, to O, i jeszcze jedno. Nie wierzcie, że wyszła Rasazi? Tak? Ona chyba tak się nazywa. Siostra Selevera. Mam nadzieję, że teraz nie pokręciłem. Jak coś to mnie poprawcie. Rasazi jeszcze nie wyszła. To są tylko, wiecie, tam jakieś podmianki, tekstur i w ogóle. Oficjalnie nie ma jej. Nadal musimy czekać. Ale jak wyjdzie siostra Selevera, to na pewno nagram. To macie pewne, że od razu już tutaj będę siedział i nagrywał. Ajajajaj, jejku! Kurzające w tym te strzałki, bo one znikają, wiecie, to jest ten mechanizm. Mechanika, a nie mechanizm. Gdzie to znika i to jest takie krzające normalnie. Powiem wam, że jak nowa zakonnica mi się średnio podoba, to Celewer chyba podoba mi się ten zremasterowany. Wiecie, bardziej dajcie znać, mówię w komentarzu, który Wam się bardziej podoba. Czy ten poprzedni, czy ten teraz? Bo serio, to jest akurat dla mnie mega ciekawe, jak to postrzegacie. Ten wygląda według mnie o wiele lepiej. Dobra, i to by było na tyle. Wydaje mi się, że udało nam się pobić rekord, więc możemy to zaliczyć. Tak, czekajcie, czy w ogóle tutaj będzie coś. Nie. Jest teraz Azji nasza tutaj. No i na nią czekamy. No, jestem ciekaw, kiedy ten update wyjdzie. Z tego co widzę, o jakieś 7000 punktów rekord pobity. Tym razem poszło mi o wiele lepiej. No i fajnie w sumie, bo jak sobie podchodzę do tego po długiej przerwie, a mam lepszy wynik, to znaczy, że ciągle się rozwijam. Także super, jak papier toaletowy. Także widzowie, jak póki się kręcę jako ten papier, to mi to pasuje. Zostawcie łapkę, jeżeli się spodobało. Dajcie znać, który jest lepszy. I do usłysząka w następnych filmach. Cześć.